Jezu, jako wspólnota parafii Najświętszego Serca Twojego, na terenie której znajduje się Światowe Centrum Bożego Miłosierdzia, znajduje się Sanktuarium i Bazylika Bożego Miłosierdzia. Radujemy się, że my, którzy tutaj się modlimy w naszej wspólnocie parafialnej i do Ciebie przychodzimy, by tam szczególnie doświadczać Twego miłosierdzia. Cieszymy się, że dzisiaj w kopii cudownego obrazu przychodzisz do nas.
Tego samego dnia dwaj uczniowie byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich, cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali.
Wspólnota parafialna pod wezwaniem Serca Pana Jezusa w Krakowie-Łagiewnikach. Jakże szczęśliwa jest wasza wspólnota parafialna, wasza rodzina parafialna, bo możecie dzisiaj powiedzieć Panu Jezusowi, że jesteś u siebie w domu. Bo to przecież ta parafia jest miejscem, gdzie Jezus wybrał sobie na spotkanie z człowiekiem, świętą Faustyną. I tu jako jest założył dom, z którego dzisiaj przychodzi tutaj.
A zatem radość, ale też jakieś wielkie zobowiązanie, że tak w swoich planach Bożego Miłosierdzia Pan uczynił waszą wspólnotę parafialną jakby stróżami tegoż miejsca i tej tajemnicy, która kryje się i w sanktuarium, i kryje się również i w tym wizerunku.
A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Oto słowo Pańskie.
Czcigodni bracia kapłani, którzy rozpoczynacie tę zbawienną pielgrzymkę w swoim dekanacie, drogie siostry zakonne różnych zgromadzeń, Siostry i bracia, parafio tutejsza i wy najmłodsi, cieszący się, że jeszcze możecie siedzieć na kolanach swojej mamy, i wy nieco starsi i kolorowi, i tutaj w kościele, i tam na chórze, wy dorastająca młodzieży, której może nie ma za wiele, ale na pewno przyjdą jeszcze na spotkanie z Jezusem. I przede wszystkim wy, siostry i bracia, nieco wcześniej urodzeni, którzy tę wspaniałą parafię tworzycie, w niej żyjecie, w niej modlicie się, w niej uwielbiacie Serce Boże. Od chwili, gdy ten wieczernik zbudowano, jest sprawowana ofiara eucharystyczna, jest tabernakulum i świeci światło wskazujące na Bożą obecność. Jest zawsze obecny, ale dzisiaj wprowadził nas w tę tajemnicę wieczernika, ażeby jeszcze raz wskazać: oto jestem, pokój wam. Powtarza się tamta historia. Uobecnia się tajemnica, którą przeżyli apostołowie. To nie jest tylko dzieło artysty, ale to jest znak, że Jezus patrzy i widzi, co kryje się w sercu każdego z nas. I dlatego też powtarza: pokój wam. I dlatego też mówi: przyjmijcie Ducha Świętego.
Otwórzcie drzwi Chrystusowi, nie lękajcie się, nie bójcie się, Otwórzcie, oścież wasze serca na miłość Bożą. Świadek naszej wiary, którą życiem głosiłeś, chwały mocny utwierdzałeś swoich braci. Otwórzcie drzwi Chrystusowi, nie lękajcie się, nie bójcie się, Otwórzcie, oścież wasze serca na miłość Bożą.
Nauczałeś wszystkich ludzi piękna życia ziemskiego, wskazując na rodzinę jako znak miłości. Otwórzcie drzwi Chrystusowi, nie lękajcie się, nie bójcie się. Otwórzcie na oścież wasze serca na miłość Bożą.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie na tej mszy świętej, podczas której będziemy się modlili do Jezusa Miłosiernego w szczególny sposób o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. I zaprosiliśmy, by odprawili tę mszę świętą księża rodacy i księża, którzy kiedyś pracowali w naszej parafii. Część z nich odpowiedziała na nasze zaproszenie i bardzo się cieszymy. Bardzo się cieszymy, że, drodzy księża, jesteście tutaj razem z nami, by modlić się. Boże nasz Ojcze, spraw, abyśmy posileni eucharystycznym pokarmem razem z Najświętszą Dziewicą zawsze wychwalali Twoje miłosierdzie i doznawali opieki tej, którą czcimy jako królową, łaskawą dla grzeszników i miłosierną względem ubogich, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Bóg, który objawił swoje miłosierdzie, wyzwalając was z grzechów i obdarzając udziałem w swoim życiu, niech strzeże waszych serc, aby zawsze były wolne od zła i pełne miłości. Chrystus, który was posłał do świata, abyście byli Jego świadkami, niech was umacnia w wiernym wypełnianiu woli Ojca.
Duch Święty, który obdarzył was licznymi talentami, niech was prowadzi, abyście z radością pełnili dobre dzieła, do których zostaliście powołani. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Obecnie ksiądz proboszcz podejdzie do relikwiarzy. Przedstawiciele parafii podchodzą, zostają przekazane im relikwiarze.